Za 700 lat ludzie opuszczą swą planetę, powierzając sprzątanie pewnej niezwykłej maszynie. Proszę Państwa, oto Wall-E, ostatni robot sprzątający na Ziemi. Po wielu, wielu latach w jego obwodach wystąpiła pewna anomalia. Osobowość. Zrobił się ciekawski, wręcz dociekliwy i zaczęła mu doskwierać samotność. A potem jego życie stanęło na głowie. Nazywała się Ewa. Była trochę inaczej zbudowana, ale Wall-E nie rezygnował z prób nawiązania kontaktu. Autorzy i Niemamocnych, i Ratatouille'a oraz reżyser Gdzie jest Nemo przedstawiają. Teraz opuszcza jedyną znaną sobie planetę, by odnaleźć jedyną bliską mu osobę. Wkrótce w kinach.